Animacja. Strony książki przewracają się, wyskakują czytające postacie. Narciarz, pan w meloniku, mama z dzieckiem. Dwójka przedstawia Książki na zimę. Grzegorz Jankowicz, filolog, tłumacz.
Od kilku lat pisałem o literaturze zarówno polskiej, jak i zagranicznej. Przyniosłem ze sobą Georgesa Pereca W albo Wspomnienie dzieciństwa. To jest jego opowieść o próbie dotarcia do doświadczenia, które zostało przez niego utracone. Bardzo wcześnie stracił rodziców, nie miał żadnych wspomnień ani o swojej rodzinie, ani o kulturze. Kulturze żydowskiej, w której mógł wzrastać, a nie wzrastał. Napisał tę powieść i to wspomnienie po to, żeby do tych doświadczeń powrócić. A Korekty Jonathana Franzena, powieść, która została uznana w dwa tysiące pierwszym roku za wielką amerykańską epopeję, opowieść o społeczeństwie amerykańskim, czytana w Polsce przez wielu czytelników zostanie rozpoznana jako opowieść o nich samych.
Michał Olszewski, pisarz.
Ja konstruując, że tak powiem, swój podręczny zestaw lektur, staram się sięgać do książek z bardzo różnych parafii. Książka Jonathana Crery, Późny kapitalizm i koniec snu. Pamiętam, że w dzieciństwie fascynowałem się Napoleonem, dlatego że wyczytałem w jednej z jego biografii, że Napoleon spał po kilka godzin na dobę. I proszę sobie wyobrazić, że Późny kapitalizm i koniec snu pokazuje stan, w którym wszyscy jesteśmy Napoleonami. Okazuje się, że z pokolenia na pokolenie śpimy coraz krócej. Nowy czas zabiera nam ostatnią przestrzeń wolności, jaką jest sen.
Robert Makłowicz, pisarz, podróżnik.
Jak się komuś bardzo spieszy, to może oczywiście czytać opowiadania Etgara Kereta, które są fenomenalne, ale lektura jednego nie zajmuje więcej jak dwie trzy minuty. A jak ktoś ma <laughs> więcej czasu, może czytać Prousta. To jest ucieczka od codziennego życia, ale gdyby nie książki, bylibyśmy innymi ludźmi po prostu.
Za pomocą literatury myślę o świecie, za pomocą literatury zawiązuję relacje z innymi ludźmi, za pomocą tekstów literackich po prostu odnoszę się do świata. I nieustannie w mojej głowie pojawiają się frazy z przeczytanych książek. Przychodzi mi do głowy jedno zdanie Jonathana Franzena. Muszę Państwa rozczarować, albowiem od tej pory już nic nie będzie tak jak niegdyś. Moim zdaniem to jest dobre zdanie opisujące nasze doświadczenie literackie.
Program przygotowali Joanna Makowska, Szymon Kłoska, Agnieszka Jęksa, Kamil Hasiuk, Tomasz Ruszkowski, Michał Baczuń, Grzegorz Kawala, Katarzyna Bogucka, Szymon Tomiło, Rafał Baran, Edyta Bańkowska, Karolina Pańczyk, Grzegorz Tomczewski. W programie zostały zaprezentowane książki Michała Olszewskiego Najlepsze buty świata, Roberta Makłowicza Makłowicz w podróży, Grzegorza Jankowicza Rodzinna Europa pięć minut później. Robert Makłowicz polecał książki Etgara Kereta Nagle pukanie do drzwi, Marcela Prousta W poszukiwaniu straconego czasu. Audiodeskrypcja na zlecenie Instytutu Książki. Marek Kotula, Barbara Szymańska, Fundacja Audiodeskrypcja. Czytał Mateusz Smaczny.
Telewizja Polska S A, Program drugi, Instytut Książki dwa tysiące piętnaście. Narodowy Program Rozwoju Czytelnictwa. Dofinansowano ze środków Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego.